My task force is out of the country. I'm commandeering your unit, Sergeant Foley. Yes, sir. All yours, sir. I've requisitioned a Stryker from the 8th Armored.
A więc po raz kolejny twierdzę, że nie muszę oglądać pokazówki, ale oglądając filmiki stwierdziłem, że chyba się myliłem co do Chińczyków, bo to Rosjanie byli, tak, wiem, obejrzałem pokazówkę, ale chyba w trakcie zrozumiałem. A więc gramy dalej. Ła, kurwa mać, kurwa mać, bigo, bigo. No pięknie, pięknie. Ła. Jesus Christ. Gdzie ja mam biec? Chowam się. Co ja robię tu?
Negative, that's an invalid target, over.
Aha, czaję, o co chodzi. Dobra, nie załapałem niestety. A to mój. O, shit. No, póki co muszę się szczaić, o co tu chodzi.
Attacking vehicle.
Dobra, spoko.
Badger 1 holding position.
Nie wiem, po co mam go kurwa śledzić, skoro umieram i tak.
Badger 1 to Hunter 2, area suppressed.
Jesus Christ. Ale tu się w chuj dzieje, stary. Dobra, cicho biegniemy. Nie wiem gdzie. Dobra, póki co biegnę, bo jestem oszołomiony po prostu. Dobra, to dalej jest wojna z ruskimi, wywołana przez Makarona. Ale ja nie wiem, co ja mam zrobić, stary. Aha, tych dziadów. O, Jesus. Co ja mam zrobić?
O ja pierdolę, walą do nas tego.
All Hunter units, this is Badger 1. Laze the target, over.
Dobra, chyba coś zaznaczyłem, jakoś mi się udało.
Our anti-missile system cannot handle the volume of RPG fire.
O shit, ale coś pierdolnęło, stary.
How copy, over.
Aha. O, Jesus. O, fuck off, man. Biegnę, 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 biegnę.
Stand clear, we're rolling.
Spierdalam znaczy. Ale walą do nas. Aha, dobra, czaję klimat. Ale walą do mnie. No dlaczego nie robi tego pyk? Dobra, chuj no. Dostał w łeb. Fuck. Gdzie jest striker? Ej, spierdalaj. Ale mam lipę. Potrzebuję amunicji. Potrzebuję... Gdzie jest kurwa amunicja, pedały? No ale mam przesrane, chyba zginiemy przeze mnie. No ale cóż. Amunicję chcę. To wygląda jak amunicja. Yeah.
All Hunter units, this is Badger 1, standing by to engage your targets, over.
Fuck off, man. Naprzód, kurwa, ziomkowie. Niepotrzebnie tu pobiegłem, spierdalam. No co ty?
Badger 1 holding position.
Leżeć, kurwa. On the left, dobra.
Use your laser designators. Paint targets for the striker.
Ja nie wiem, co mam zrobić z tym jebanym laserem. Nie mogę nacelować budynku, żeby budynek rozjebali po prostu. Nie? Dobra, chuj to wbijam tam. Dobra, cicho, coś gdzieś doszliśmy. O, wiaterek mają, fajnie. Nie jest dobrze, ten makaron wkurwił wszystkich.
Hunter 2-1 actual.
A więc teraz my za to cierpimy, nie?
Overlord, give me a sit rep, over.
No ale dobra. No, lecą helikoptery, mamy przesrane jednym słowem.
Roger that. I have new orders for you. This comes down from the top.
Ale jest głośno, stary.
Over.
Zobacz, co się dzieje.
Your team is to divert to 4677 Brookmere Road after you have eliminated the AAA.
No i cóż, umarli. Ktoś wali do nas. Ja nie wiem, czy w ogóle biegnę za tym, co miałem biec. O, shit. Zaraz mnie zamordują.
Check back with me when you've completed your main objective. Overlord out.
Co mam robić? Spierdalaj. Nie czaję, jak mam to robić. RT. Ty, ja chyba wiem. Nie, kurwa, wysadzę swoich. Nie. A nie. Walę do nich. O, shit. Ale ja nie umiem tego używać, facet. Dobra, zobaczmy, czy ktoś w garażu siedzi. Tak, siedzi, kurwa, wszędzie oni są. O, fuck off, man. Przypierdol mu bronią. Yeah. Co tu się, kurwa, wszyscy za mną, cała wojna przybiegła.
Badger 1 holding position.
Ja pierdolę, facet.
All Hunter units, this is Badger 1, standing by to engage your targets, over.
Alby się oberwał z synów. O, fuck off, man. Potrzebuję amunicji, ej.
Jak ja mam cię kurwa cover, jak ja nie mam broni nawet? Ej, potrzebuję kurwa amunicji, panowie. Na pewno jest sposób, żeby się ich zapytać i oni ci dadzą. Ej, daj amunicję. O kurwa. Sorry. Dawaj, żyj. Żyj. Ej, nie chciałem go zamordować. Dobra, to nie ja.
All Hunter units, this is Badger 1, standing by to engage your targets. Over.
Gdzie jest kurczę ten? Ej, czy kurwa nie widzicie, że ja mam zwykłą pukawkę? Co? Ej, facet, ja broni nie mam. Ej, ty, brzydal. Gdzie on jest? O kurwa. O, Jesus. A! O, fuck off, man. Mogłem odrzucić, ale zjebałem to. No dobra. Ej, ja potrzebuję amunicji jakiejś. Zapierdalam. Gdzieś tutaj była amunicja, a jest tam. Dobra, spoko, spoko, spoko. Damy radę. Chcesz amunicję? Pewnie, że chcę. Zaczekajcie na mnie z wojną. Dobra. No to chodźmy naprzód. Naprzód. Zdzisiu. Chodzisz pierwszy. Dobra, wszyscy... Ła! Ale dostałem w łeb.
Use your laser designators. Paint targets for the striker.
No ale jak mam tego laser designator? Ja tego nie umiem kurwa użyć, facet. Się wybuchło i piszy. Dobra, jest gitara. Wbijamy tu. Oh shit. O, fuck off, man. Z dwóch stron mnie wal. Ale mnie zajebał głupio. O, Jesus. No, strasznie głupio mnie zamordował. Znowu muszę po amunicję.
Dobra, szybko, to będzie szybkie naprawdę. Albo to wytnę w chuj. No ale dobra, biegnę, biegnę. Amunicję. <clears throat> Wojna musi zaczekać, niestety. Gdzie? Na podjeździe? Dobra, spoko, wbijamy. Tym razem bez błędów.
All Hunter teams, this is Badger 1. Paint the target, over.
O, dostał w łapę. Uchodzi, nie wiem co to. To wychodzimy? Plecy, kurwa. Co się dzieje? O, shit. Czekaj, oberwałem ostro.
Use your laser designators. Paint target for the sniper.
A co mi ten laser da tutaj? Wyluzuj, facet. Gdzie jest mój kurwa współlas?
Moving! Oh no! Tango spotted taking cover in the bathroom!
W kiblu są? Haha, może kopy robi. Srane, ściany zastał. No cóż. 11 o'clock. Gdzie jest mój kurwa współlas? Zamordowany, o kurwa. Jak ja się cieszę, że nasrany, no gdzie? Duży dom. Żyło im się bardzo dobrze chyba.
Ramirez!
Co jest?
Use your laser designator to call in artillery on those vehicles!
A, dobra. Nie wiem. O shit, znowu to zrobiłem. Znowu to kurwa zrobiłem. I znowu tym razem dymny, super. No nie wiem, jak mam to zrobić, facet.
Ramirez! Call artillery on the enemy vehicles! Use your laser designator!
Ja nie pamiętam, jak to było. No, czekaj. A, no dobra, już wiem, już wiem. Bez lipy. No dawaj, strzelajcie. Pięknie. Ale ze mnie łeb.
Use your laser designator to call in artillery on those vehicles!
Dobra, spoko, ziomuś.
Nie, czekaj, jak ja to wcześniej zrobiłem?
Coordinates confirmed. Firing.
No zobaczmy, czy im się uda w ogóle. Sam bym ich załatwił, ale... Zajebioza, nie udało się panom. Dobra, biegniemy.
Overlord, Hunter 2-1 actual. AAA has been neutralized. We're heading to 4677 Brookmere Road.
Stare tanki przywieźli Ruscy, widzę.
What exactly are we looking for? Over.
Czego szukamy?
Sergeant Foley, this is General Shepard. Your objective is to extract a high-value individual from a panic room on the second floor of that house.
Okej.
Yes, sir.
Nie ma sprawy.
He'll be expecting you.
Bułka z masłem.
Challenge is Ice Pick. Countersign is Phoenix.
Okej.
Get him out of there and report back to Overlord. Shepard out.
Dobrze. A więc tak.
You're 4677 Brookmere Road.
No tak. Nie odzywałem się, bo czegoś nie usłyszę, jak zwykle. I później jest problem. Po prostu. Takiego typu, że o kurwa, co ty tu zrobiłeś, Krzysiu? Krzysiu! Nieładnie. Nie patrz się tak. Dobra, chuj, biegnę przez ogień, jestem twardzielem. Dobra, spokojnie, spokojnie, wiem o co. Tu mam biec.
Ice Pick.
Kurwa, w lodówce ja. Jebanie, co ja stoję i się patrzę na niego. Dobra, drugie piętro miało być, tak?
Ice Pick.
Gdzie?
Something's not right here.
No, pewnie.
Check the panic room. Move.
Ale na drugim piętrze, a my chyba jesteśmy na pierwszym. <gasps> Umiera.
No sign of forced entry. Ramirez, get that briefcase. What's left of it.
No dobra, mam.
Sarge, check out these tats. Not your average trooper, huh?
No zobacz.
Good. Get a couple of photos for G2. And check the bodies for intel.
Ja mam robić zdjęcia, ja nie umiem zdjęcia robić.
Shepard's not gonna like this. Overlord, the HVI is dead.
Wiesz, wolę siedzieć cicho, jak jest kurczę, co się dzieje, bo później, jak już zaznaczyłem, nie zrozumiem i pierdolę, że Chińczycy zaatakowali Amerykanów. Co chyba większość zrozumiała, że kurwa, to Ruscy byli. Nawet pisało w jednym z filmików, że nie jesteśmy Ruscy, a ja zrozumiałem, że nie jesteśmy w Rosji. No ale cóż, nie każdy jest doskonały, tak?
Seems we're headed the wrong direction. Shouldn't we be coming back to the fight?
Plenty of fight to go around, McTavish.
No. Tylko moi wspaniali subskrybenci, oni są tacy wspaniali i mili i motywują mnie.
Glad you made it out of South America. You're meeting up with the 6th Wing, leading the counterstrike. Prisoner 627. We believe that's who Makarov's got the mad on for, but we can't get to him.
Tak, ja naprawdę tak mówię. A więc tak, dziękuję bardzo i do zobaczyska.